Sierpień jest naszym kulminacyjnym miesiącem. To oczywiście miesiąc strajków Stoczni Gdańskiej, które zaowocowały takimi ogromnymi przemianami, które doprowadziły nas do takiej kondycji, w jakiej jesteśmy teraz.
Grudzień 70 to jest pewno symboliczny początek no, znaczenia Gdańska dla najnowszej historii Polski, znaczy dla tej drogi do demokracji. No tragiczny początek, tak, bo krwawy.
16 grudnia, rocznica grudnia 70, na którą to rocznicę byliśmy na zawsze umówieni, że będziemy się spotykali pod pomnikiem. Po to pomnik został przez Solidarność w 1980 roku postawiony.
Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow the Moskwa and down to Gorky Park, listening to the wind of change.
Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dreams away in the wind of change. Piękna jako na rok, stoi jesień za mgłą. Czekamy wszyscy tu, pamiętaj nas i wracaj znów.
Kiedy wprowadzono stan wojenny?
Według nas to jest rok 1981.
Brawo.
Dla mnie Solidarność była wszystkim. Była wielką radością, że oto teraz mamy <clears throat> związki wolne zawodowe.
Nie tylko chodziło o ekonomiczne żądania, o ich poprawę, chodziło przede wszystkim o zmianę ustroju.